Pieronka wpada ci na portfel i robi afrykańską biedę stulecia. Od nas zawsze wyjdziesz zadowolony. Kupuj! Na chłodne wiosenne wieczory cygańskie mokasyny. Rozmiar uniwersalny! Złota cegła dwa tysiące pięć. Tylko pięćset marek środkowo-koreańskich i jedno ziarenko ryżu. Jesteś zapalonym miłośnikiem rybek, ale nie wiesz, jak się zabrać za łowienie? To polecamy Ci poradnik dla początkujących wędkarzy. Jak łowić na heszkę, meszkę, ryżki i szyszki. Poleca Paweł Popek-Rak. trzydzieści koła euro. Kinder Cocaine na wzmocnienie organizmu dla Twojego dziecka. Szybciej zda szkołę i wypierdoli z domu na cmentarz. osiemnaście i osiemnaście jenów w Bangladeszu. Prawdziwy mięski zestaw przetrwania prawdziwego wędliniarza. Laur klienta trzy tysiące dwudziestego trzeciego roku. trzydzieści siedem sześćdziesiąt siedem forintów Mezopotamii. Książka Harry Potter i pierdolony ptasznik morderca skurwiel z chujem zamiast ogona! dwadzieścia jeden i dwadzieścia euro dolarów afrykańskich Z S R R. Na przewlekłe bóle dupy i głowy polecamy Ci Spierdalaj Max Sprint. Leczy jak chuj. pięćdziesiąt pięć i pięćdziesiąt pięć hrywien koksowników tybetańskich. Jasny gwint! Jasny gwint! Tylko trzy dziewięćdziesiąt dziewięć szekeli mandaryńskich. Grużdżówka idealna na śniadanie do szkoły albo pracy. Złoty dwadzieścia somalijski. Chipsy o smaku pasztetowym. siedemdziesiąt siedem siedemdziesiąt osiem marek radzieckich. Nowe przygody Franklina. Franklin i pierwsza wpadka. Franklin ogląda Playboya. Franklin chce trzy dychy na zioło. Franklin sprzedaje siostrę Alfonsowi oraz Franklin i Mega Kac. trzysta osiemdziesiąt jeden trzydzieści trzy forintów kurdyjskich. Spisana ręcznie wielka książka Ludzie, którym chce zajebać. sześć dziewięćdziesiąt dziewięć jenów Republiki Zielonego Przylądka. Gra La Falala Simulator. Chodzisz po mieście, walisz gruchę gdzie chcesz, wciągasz spermę nosem. sześćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt dziewięć marek kaukaskich. A na koniec zajebista jarzyna.
Chujowy kartofel.
zero czterdzieści pięć franków grenlandzkich. Pieronka! Dawaj kosy!